We cztery z Klaudią byłyśmy, z Asią i z Iwonką. Sprzątałyśmy. Ja napisałam o tym na Facebooku, o tym świadectwie. Sprzątałyśmy u pewnej pani, miałyśmy tam zlecenie, pracę i pani starsza, tam koło 80. Byłyśmy u niej kilka miesięcy temu i no oczywiście przyprowadziłam ją do Jezusa. No pani jest zaniedbana, ma jakąś taką relację z córką dziwną, dziwne układy tam były. Jakieś niechęć, jakieś żale, jakieś takie niesmaczne rzeczy. I tak stało się, że właśnie drugi raz znalazłam się w tym miejscu i poznałam córkę tej pani. Córka na dzień dobry była bardzo krzykliwa i taka, nie wiem jak to powiedzieć, pełna niezgody i to po prostu wylatywało z niej cały taki żal i pretensje. I wiecie, ja tam się napompowałam, napracowałam, bo warunki tam były no, skandaliczne. To jest mój pierwszy przypadek w życiu, w jakich warunkach pracowałam. Ale myślę sobie, no dobrze, potrzebuję tych pieniędzy, więc na zapłacenie mieszkania, więc myślę, że dostanę. I w każdym razie chodzi o to, że wzbudziło się we mnie to moje właśnie takie, wiecie, chęć ewangelizowania i powiedziałam tej kobiecie o wszystkim. I ona na początku tej córce o Królestwie Bożym, powiedziałam jej o ewangelizację, tak? Ewangelizację. I ona w pewnym momencie na wszystko się zgodziła, oprócz tego, że Jezus wstał w ciele. Ale postanowiłam, że będę się modlić, złamałam tam żal, gorycz, wszystkie jakieś duchy, które stały na przeszkodzie. I w ogóle dziewczyny przyszły i wszystkie żeśmy się nagle razem o nią modliły. Dosyć tak, wiecie, mocno. I ta kobieta w ogóle mówi, Boże, tu się wszystko zmieniło w ogóle i cała ta rzeczywistość duchowa się zmieniła. Ona to tak odczuła. Mówi, tu jeszcze nikt nigdy nie był, żeby w ten sposób mówić, żeby w ten sposób się zachowywać. W ogóle ton głosu jej zszedł do pierwszego piętra <laughs> z wieżowca i w ogóle jej mina też rozpromieniała się. I później długo modliłyśmy się, łamiąc wszystkie jakieś rzeczy i ona w ogóle mówi, tak, ja w ogóle chcę zaprosić tego Boga. I Asia Górska ją poprowadziła w tej modlitwie i w ogóle powiem wam, to był tak, ta kobieta się tak cieszyła i tak długo o tym opowiadała i wracała do tych słów, że nigdy tutaj nie było w tym domu, żeby ona się tak poczuła. Nigdy. No i tam ją zachęcałam, wie pani, żeby korzystała pani z usług takich ludzi, żeby w ogóle pogodziła się z tą matką. Ta matka, wiecie, mama jej płakała do telefonu, rozmawiając z kimś, a ja po prostu mam żal nad człowiekiem starszym. Ja takie coś mam.
Nie wiem, nie musiałam jej kąpać, ale widziałam, w jakim jest stanie, więc ją wykąpałam z Iwonką, wiecie. No namówiłam że o pomoc, bo no mnie to przeraża, że czasami nie może być praca ważniejsza, zawodowa, kurde, niż drugi człowiek!
Amen.
Kościele! Widzę to tak wyraźnie. Ten pieniądz nie jest ważniejszy od drugiego człowieka.
No nie.
Przepraszam.
Za co? A co przepraszasz?
Cieszę się, że usłyszałam tą rozmowę, kiedy ta pani starsza się tak żaliła do kogoś przez telefon, że ta córka do niej mówi tylko matka, matka, warczy na nią, burczy i wiecie, ja to zaniosłam do tej córki i mówię, kobieto, mówię, masz mamę, bądź wdzięczna, dzięki niej przyszłaś na świat do cholery, między innymi, tak, ale cały czas dążyłam do tego, żeby tam była zgoda, żeby tam wprowadzić pokój, żeby tam po prostu, wiecie, ten duch radości zapanował. I kiedy ona się pojednała z tym Jezusem, to naprawdę tak się stało. Ona poszła do tej mamy i już do niej mówiła, mamo, no mnie to tak ścisnęło. Potem słyszałam znowu, jak już wyszła z tego domu ta córka, że ta matka, ta mama, ta pani starsza, seniorka, opowiadała o tym właśnie zdarzeniu, że jest tu, są takie panie, że tak fajnie, że w ogóle moja córka do mnie zmieniła stosunek. Wiecie co, no, to jest jedno z największych w ogóle świadectw, kiedy przyprowadziłam człowieka tam, kiedy żeśmy wprowadziły w ogóle to Królestwo Niebieskie tam, w to miejsce. To było grube, bo tam się wszystko zmieniło. Obie panie i w ogóle myślę, że więcej, o wiele więcej.
Amen.